Witam serdecznie. Kijkowy szlak, <clears throat> dwudziesty ósmego lipiec <clears throat> dwa tysiące jedenastego. Słubickie Łąki, właściwie Odra, która bardzo mocno wylała już w tej chwili. Rzeczywiście ta woda w końcu lipca zawsze jakoś idzie tu mocno w górę. <clears throat> No ale deszcze, deszcze w całej Polsce. Dzisiaj kilka słów dalszej części tematu pracy ramię w ramię. Może takie jakby uzupełnienie tego tematu praca ramię w ramię. <clears throat> To znaczy, chodzi o to, żeby dobrze rozumieć, na czym ta praca ramię w ramię polega w całej jakby jej rozciągłości. To znaczy, to jest tak, że jesteśmy w biznesie, w którym ludzie pomagają ludziom, prawda? Ale pomagają tym ludziom, którzy chcą pomóc sami sobie. Jesteśmy w biznesie, który nie jest biznesem etatowym, nie jest biznesem, w którym ktoś komuś coś każe robić, gdzie jest szef i pracownicy, tylko jesteśmy w biznesie, w którym są partnerzy biznesowi, ludzie, którzy ze sobą współpracują. I właściwie e, najważniejszy jest w tym całym przedsięwzięciu dla każdego z nas moment, w którym bierzemy pełną odpowiedzialność za swoje przedsięwzięcie, za to wszystko, co dzieje się od nas w dół, ale oczywiście nie tylko za to, za to, co się dzieje we wszystkich krosach wokół i za to, co się dzieje również gdzieś tam w upline, w górnych liniach, to znaczy na to, na co my możemy mieć wpływ, prawda? Nasze działanie, nasze zachowanie, nasze słowa, no to wszystko, co związane jest gdzieś tam z nami. I teraz ta praca ramię w ramię jest ogromnie ważna, dlatego że jest to ten żywy przykład, kiedy twój sponsor, twój upline idzie razem z tobą i prowadzicie razem spotkania i, i, i jest to coś, co jest tak bardzo potrzebne każdemu z nas. Natomiast ważną rzeczą jest, że ta praca nie może trwać przez dwa lata, trzy lata, pięć lat czy osiem lat, prawda? Czasami tak ludzie to odbierają. Ludzie traktują ciebie jako, jako, jako sponsora, jako kogoś, kto właściwie powinieneś cały czas być z nimi w ramię w ramię. Bez ciebie właściwie no, nic się u nich nie dzieje, dopiero jak się włączasz, to wtedy gdzieś tam coś to rusza, prawda? I, i za, za, zaczynają być podekscytowani. Ale to nie jest tak. To nie jest tak. To jest, a, <laughs> to jest coś, nad czym muszą ogromnie popracować gdzieś nad tym punktem motywacji własnej. To znaczy, że brakuje im gdzieś tej motywacji własnej, brakuje im tego punktu, właściwego punktu przyłożenia i, i dopiero w momencie, kiedy muszą coś zrobić dla kogoś, a czy przed kimś, czy pokazać się, że rzeczywiście mm, no, potrafią działać i mogą działać, no to wtedy to robią. Tu nie o to wcale chodzi, prawda? A kontynuując ten temat, mówię pracy ramię w ramię, ważne jest, żeby, żeby pracując z kimś ramię w ramię, doprowadzić do sytuacji, możliwie szybkiej sytuacji, w której Tą osobę, z którą się pracuje, pracuje, wypuszcza się już na tą wielką wodę, jak to się mówi, prawda? Czyli w momentach, doprowadzić do tych momentów bardzo szybko, w których osoba zaczyna sama działać, prawda? Jesteśmy razem i pokazuję prezentację, w pewnym momencie mówię, dobrze, teraz może dokończ ty tą prezentację, zrób ją tam, prawda, dalej. Wykonuję jeden, drugi telefon, trzeci telefon i mówię, dobrze, teraz może poprowadź ty sam rozmowę taką, prawda, i tak dalej. Ale w każdym bądź razie chodzi o to, żeby ta osoba jak najszybciej stała się samodzielną. Praca ramię w ramię ma za zadanie jak najszybciej nauczyć osobę, żeby stała się samodzielną, a nie tego, żeby nauczyła się pracować z nami cały czas, prawda? Budujemy zespół, ale budowanie zespołu i funkcjonowanie w zespole jest czymś zupełnie innym niż gdzieś tam ciągłą pracą ramię w ramię u podstaw, prawda? Dlatego, że każdy prowadzi własne przedsięwzięcie, każdy, każdego biznes zaczyna się od niego i tak naprawdę od jego tempa, od jego pracy, jego zaangażowania, od jego wkładu zależy to, co ma, zależy to, jak to buduje. Górna linia jest od wsparcia, od pomocy, absolutnie tak, ale nie jest jakby od tego, żeby wykonywać cały czas za nas pracę. I to jest to. I to jest to. Ja mam sponsora w Kanadzie i doskonale <laughs> to rozumiem. I często tak marzyłem, żebym miał długą linię sponsorowania w Polsce. To by dopiero było, prawda? No ale mam sponsora w Kanadzie. Wielu z nas, wielu z Was ma sponsorów tutaj w Polsce. Wykorzystajcie tego sponsora do tej pracy ramię w ramię przez ten pierwszy czas, a potem ruszajcie ostro do boju. I oczywiście potem się konsultujcie regularnie, dlatego że tej korekty ciągle potrzebujemy. Ale o tym innym razem. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Hej!